Czy zastanawiałeś się kiedy, dlaczego niektórzy ludzie gromadzą fortun, podczas gdy inni spędzają życie, walczą o płacenie rachunków? Czy bogaci wiedzą, czego większość ludzi nie jest wiadoma? Odpowiedź brzmi tak. Istnieje niewidzialny system, który sprzyja tym, którzy rozumieją zasady gry finansowej, a problem polega na tym, że nikt nie uczy nas tych zasad. Prawda jest taka, że pieniądze nie mnożą się przez wysiłek, ale według strategii. Podczas gdy wielu cicho pracuje, aby uzyskać STA pensji, prawdziwi milionerowie budują źródła dochodów, które działają nawet podczas snu. System finansowy został zaprojektowany w celu uwięzienia zwykłych ludzi, podczas gdy bogate skróty używają w celu rozszerzenia swojego nieograniczonego bogactwa. Ale co, jeśli możesz zmienić tę grosz? Co jeśli, zamiast po prostu przetrwa, czy nauczysz się rozmnażać pieniądze tak, jak robi to miliarderowie? Nie mówi o szczęściu ani wątpliwych sztuczkach. Mówi o prawdziwej zmianie w sposobie, w jaki widzisz i wykorzystujesz pieniądze. Przez ten film ujawnimy prawdy, które nigdy nie opowiadają ci o bogactwie, zdemontowania pułapek, które utkną cię w wyścigu szczurów i ujawniaj konkretne strategie zyskujące na wolności finansowej. Ale uwaga, po wysłuchaniu tego nigdy nie zobaczysz pieniędzy w ten sam sposób. Jeżeli jest gotowy, aby dowiedzieć się, bogaci nie chcą, aby wiedzią, obserwuj, ponieważ może to być informacja, która zmieni twoje życie na zawsze. Świat jest podzielony między tych, którzy kwitną finansowo, a tymi, którzy ledwo mogą płacić rachunki. Ale dlaczego ta różnica jest tak ekstremalna? Prawda jest taka, że większość ludzi poda wcześniej ciekucie ezi, znale pracy cicho pracu do przejścia na emerytur. Tymczasem bogaty tworzy systemy, które generują pieniądze, niezależnie na czas i wysiłek osobisty. Tradycyjny system ma na celu utrzymanie zwykłych ludzi przywiązanych do nieskończonego cyklu pracy i konsumpcji. Wynagrodzenie pokrywa wydatki, a wszelkie resztki jest szybko wchłaniane przez podatki, długi i styl życia, który nie generuje bogactwa. Tymczasem miliarderzy działają w innym wszechświecie, w którym pieniądze jest nie tylko środkiem przetrwania, ale narzędziem do mnożenia. Jeśli spojrzymy na sposób dystrybucji bogactwa, jasne jest, że ci, którzy kontrolują pieniądze, utrzymują władzę. Skalowalność biznesu, inteligentne inwestycje i automatyzacja pozwalają człowiekowi rozszerzyć swoje aktywa bez ograniczeń. Tymczasem ci, którzy zależą tylko od pensji, jest zawsze ograniczony liczb dostępnych godzin pracy. Problemem nie jest brak możliwości, ale brak wiedzy na temat tego, jak naprawdę działają pieniądze. Zamiast uczyć o edukacji finansowej, społeczeństwo szkoli nas jako dobrych pracowników, a nie wolne finansowo. Wynik?
Większość ludzi poda za przepływem, nie zdaje sobie sprawy, że jest uwięzione w grze, której nigdy nie zostało zrobione, aby im skorzysta. Ale oto dobra wiadomość, tę rzeczywistość można zmieni. Ci, którzy rozumieją, jak bogaci ludzie myślą i stosują swoje zasady finansowe, mogą wyjść z tego cyklu i budować własną wolność. W tym celu konieczne jest zrozumienie, jak naprawdę działa system finansowy i jakie strategie można wykorzystać do ucieczki z wyścigu szczurów. Wiele osób uważa, że system finansowy jest zepsuty i nie działa on dla większości ludzi. Ale prawda jest jeszcze gorsza, by tak rzutowana. Ten system nie faworyzuje tych, którzy cicho pracują, ale kto wie, jak gra z odpowiednimi zasadami. Podczas gdy większość poda za tradycyjne ciekucie SI, zdob pracy i oszczę bogate strategiczne skróty, które mną ich fortunę. Problem zaczyna się u podstaw. Edukacja finansowa prawie nie istnieje w szkołach. Nauczyliśmy się dekorować formuły matematyczne, ale nikt nie uczy nas różnicy między aktywami a pasywnym, jak inwestować lub jak zarabia pieniądze dla nas. To nie jest błąd systemowy, ale strategiczny wybór. W końcu, gdyby wszyscy wiedzieli, jak budować bogactwo, kto będzie nadal wspiera obecny struktur? Podczas gdy zwykli ludzie gromadzą dług i zajęli od pensji, miliarderowie wykorzystują własne pieniądze jako narzędzie do dźwigni. Jeff Bezos, Mark Zuckerberg i inni giganci na rynku nie byli bogatymi oszczędcami pieniędzy, ale inwestują możliwości, pozyskiwanie firm i systemy budowlane, które działają bez zależności od ich czasu. Największy pułap tego systemu jest iluzja bezpieczeństwa. Wiele osób uważa, że posiadanie stałej pracy i stabilne wynagrodzenie jest najlepszą opcją, ale zawsze oznacza życie w granicach przetrwania finansowego. Bez inwestycji, bez aktywności i bez planu budowy majątku osoba jest podatna na jakikolwiek kryzys lub zmiany na rynku. Ale jest alternatywna cieka. Kto uczy się myśleć, jak bogaty może zmienić swoje życie finansowe? Zaczyna się od zmiany sposobu myślenia. Zrozum, że pieniądze nie powinny być tylko zarabiane, ale mlun. System został stworzony, aby skorzysta, kto wie, jak go używa. W następnym temacie porozmawiajmy o sposobie myślenia potrzebnego do wyjścia z tego cyklu i wejścia do gry bogactwa. Jeśli nadal uważasz, że pieniądze jest zarabiane tylko przy wysiłku fizycznym i długimi godzinami pracy, nadszedł czas, aby na nowo zdefiniować to przekonanie. Bogaci nie myślą w ten sposób. Rozumiej, że bogactwo nie polega na tym, jak długo pracujesz, ale o sposób myślenia i postępowania. Budowanie wolności finansowej zaczyna się od zmiany sposobu myślenia, a ta zmiana może zmienić twoje życie. Pierwszym krokiem jest zaprzestanie wymiany czasu na pieniądze. Jeśli twoja wydajność zależy wyłącznie od codziennej pracy, jest to ograniczone. Pomyśl Lionel Messi zarabia miliony nie tylko za granie w piłkę nożną, ale też dlatego, a jego marka automatycznie generuje pieniądze poprzez umowy, sponsoring i tantiemy. Zbudowa aktywa finansowe, a nie tylko karier opart na wysiłku fizycznym. Dla tych, którzy chcą osiągnąć bogactwo, konieczne jest tworzenie skalowalnych systemów. Oznacza to, że twoje pieniądze powinny rosnąć, nie wymagać od ciebie pracy więcej godzin. Jeff Bezos nie pakuje produktów, Amazon stworzy struktur, która działa bez konieczności obecności. To samo dotyczy Marka Zuckerberga i Facebooka. Im więcej uczy się automatyzować i delegować, tym bliżej jesteś prawdziwej wolności finansowej. Kolejnym istotnym punktem jest identyfikacja i wykorzystanie możliwości. Bogaci szuką swoje misji, aby zobaczyć, co najbardziej ignoruje zyskowny biznes, obiecujące inwestycje i inteligentne sposoby zwiększenia dziedzictwa. Podczas gdy większość ludzi widzi ryzyko, miliarderowie widzą możliwości. Obliczone podejmowanie ryzyka jest jednym z tajemnic wydostania się z przeciętności finansowej. Najważniejsze pytanie brzmi, czy chcesz zmienić sposób myślenia. Jeśli nadal będziesz przestrzegać tych samych zasad nauczonych przez system, wyniki zawsze będą takie same. Ale jeśli zaczniesz rozwijać ten sposób bogactwa, zdasz sobie sprawę, że są cieki, które kiedy wydawają się niewidoczne. W następnym temacie porozmawiajmy o nauce stójce zabudów bogactwa i tym, jak możesz zastosować ją do swojego życia. Bogactwo nie jest kwestią szczęścia, ale dobrze zastosowanej strategii. Podczas gdy wielu uważa, że bogaci urodzili się z magiczną moc, prawda jest taka, że rozumieli tylko prawa ze systemem finansowym i zastosowali je inteligentnie. Jeśli chcesz osiągnąć wolność finansów, musisz zrozumieć, że tworzenie bogactwa jest więcej niż cicha praca, chodzi o wiedzę, gdzie inwestować, jak wykorzystać możliwości i jak ustrukturyzować swój biznes w skalowalny sposób. Inwestowanie jest jednym z najpotężniejszych narzędzi w budowaniu bogactwa. Nie mówię tutaj o prostych aplikacjach, ale inwestować w aktywa, które ma generować pasywny dochód. Na przykład pozyskaj nieruchomości do wynajmu lub inwestowania w firmy oferujące zwrot. Jeff Bezos nie był miliarderem tylko ze sprzedaży książek. Zainwestował w nowe technologie, rozszerzy Amazon na rynki międzynarodowe, a jednocześnie stworzy strukturę, która pozwala na dalszy rozwój pieniędzy bez zależności od jego czasu. Ponadto dźwignia ma kluczowe znaczenie. Kluczem do pomnożenia pieniędzy jest wykorzystanie siły rynkowej na swój korzyść. Oznacza to identyfikację możliwości, podejmowanie obliczonych ryzyka, a zwłaszcza wiedz, jak wykorzystywać pieniądze na zarabianie większej ilości pieniędzy. Bill Gates zrobi to, inwestując w Microsoft i inne firmy, co pozwoli mu stworzyć imperium, które rośnie niezależnie od jego bezpośredniego zaangażowania. Bogactwo zależy również od tworzenia systemów.
Im bardziej budujesz biznes lub inwestycje, które działają bez stałej obecności, tym bardziej zbliżasz się do wolności finansowej. Obejmuje to delegowanie, automatyzację procesów i tworzenie zespołów zdolnych do obsługi i rozszerzenia tych systemów bez ich bezpośredniej interwencji. Twórz skalowalne firmy lub zdobywaj biznes o wysokim potencjale wzrostu, tworzy strategii mnożenia pieniędzy. Ale oczywiście, aby skutecznie zastosować tę strategię, musisz zdobyć wiedzę. Dowiedz się o systemie finansowym, inwestycjach, sile rynkowej i automatyzacji procesów. W następnym temacie porozmawiajmy o pułapce wynagrodzenia, która ogranicza większość ludzi i zapobiega prawdziwemu wzrostowi finansowemu. Większość ludzi trzyma się pomysłu, że pensja jest kluczem do stabilności finansowej. Ale prawda jest taka, że pensja jest jedną z największych istniejących pułapek finansowych. Jest to ograniczone czasem, a czas jest czym, czego nigdy nie możesz wyzdrowie. Oznacza to, że im więcej pracujesz, aby zarobić STA pensji, tym bardziej odchodzisz od prawdziwej wolności finansowej. Aby osiągnąć bogactwo, musisz nauczyć się, jak zarabia pieniądze dla ciebie, a nie na odwrót. Kiedy polegasz na wynagrodzeniu, twój wzrost finansowy jest ograniczony, ponieważ nie ma wykładniczo zwiększyć twojego dochodu. Czas poświęcony pracy jest skończony, a twoja zdolność do zwiększenia wartości wynagrodzenia jest równie. Ale jeśli rozwijasz rzadkie umiejętności o wysokiej wartości, możesz zaś dokonywać wyborów, które pozwalają uzyskać znacznie wyższe korzyści bez zwolnienia w pracy. Może to obejmować inwestowanie, tworzenie biznesu, a nawet zarabianie na talencie. Inną kwestii jest zrozumienie różnicy między odpowiedzialnością a aktywnością. Wynagrodzenie jest klasycznym przykładem ograniczonego aktywów, ponieważ zależy od twojego czasu i cichego wysiłku. Inwestycja w nieruchomości, akcje, a nawet we własnym biznesie może być aktywem, który generuje pasywny dochód, to znaczy nadal przynosi pieniądze bez konieczności aktywnego pracy przez jakiś czas. Tego rodzaju strategia jest jak droga do wolności finansowej. Dobra wiadomość jest taka, że każdy może zostawić pułapkę na wynagrodzenie. Dzięki edukacji finansowej, planowaniu strategicznym i właściwym sposób myślenia możesz stworzyć alternatywne źródła dochodów, które pozwalają przestać wymieniać godziny na pieniądze. Zamiast tego zaczynasz mnożyć swoje zyski poprzez skalowalne inwestycje i firmy, twórz struktur, która generuje pieniądze podczas snu. W następnym temacie przeanalizujemy prawdziwe przykłady sukcesu, takie jak Lionel Messi, Jeff Bezos i inne miliarderów, którym udało się złamać bariery pułapki wynagrodzenia i stali się przykładami budowania bogactwa. Kiedy mówimy o ludziach, którzy zdobyli ogromne bogactwo, nie można nie pamiętać o przykładach takich jak Lionel Messi, Jeff Bezos i Josh Kushner.
Nazwy te jest nie tylko znane ze swoich udanych umiejętności lub firm, reprezentują praktyczne zastosowanie strategii finansowych, których każdy przestrzega, o ile rozumie zasady swoich czynów. Przyjrzyjmy się uważniej, w jaki sposób te przykłady mogą ci zainspirować. Lionel Messi, oprócz tego, jest jednym z największych piłkarzy na świecie, wiedział, jak wykorzysta swój rzadki zdolność do budowania prawdziwej fortuny. Jego unikalne umiejętności terenowe by dopiero początkowo stał się globalnym znakiem, z umowami milionera i umowami sponsoringowymi, które generują pieniądze pasywnie. To Wayne nazywasz, aby zarabia rzadkie umiejętności i stworzy wiele rudy dochodów. Messi nie tylko je na swojej pensji, ale ze wszystkiego, co reprezentuje jego marka. Kolejnym świetnym przykładem jest Jeff Bezos, założyciel Amazon. Bezos przekształcił pracę koncepcji sklepu internetowego globalne imperium, które dziś obejmuje od usług przesyłania strumieniowego do eksploracji kosmosu. Sekretem twojego sukcesu jest rozwiązanie problemów z skał i tworzenie systemu finansowego, który rośnie bez przerwy. Inwestuj w technologię i długoterminowe strategie. Bezos zbudował wysoce skalowalny i zautomatyzowany biznes, pozwalając mu być jednym z najbogatszych ludzi na świecie. Josh Kushner i Judy Faulkner to inne przykłady przedsiębiorców, którzy byli w stanie zidentyfikować możliwości i działać na nich. Kushner zainwestował w udane startupy i zbudował imperium z inteligentnymi inwestycjami. Faulkner, założyciel Epic Systems, osiągnął fortun, twórc firm, która zrewolucjonizowała sektor technologii zdrowia. Obaj rozumieli, że kluczem do bogactwa jest rozwiązywanie problemów, identyfikacja możliwości i budowanie firm, które działają bez ich stałej obecności. Przykłady te pokazują, że prawdziwe bogactwo nie pochodzi z cichej i cichej pracy, ale z możliwości identyfikacji możliwości, rozwiązywania problemów i tworzenia skalowalnych systemów. Podkreślaj te ich znaczenie długoterminowego sposobu myślenia i chęci podejmowania inteligentnego ryzyka w celu osiągnięcia niezwykłych rezultatów. W następnym temacie zbada to, co oddziela bogatych od innych, jest możliwość tworzenia skalowalnych firm. Jeśli utknę z ustalą prac, z pensji, która nie rośnie wykładniczo, traci szans na pomnożenie swojego bogactwa. Sekret odnoszących sukcesy przedsiębiorców jest budowanie systemów, które można powtórzyć, a po ustaleniu nie zależy bezpośrednio od swojego czasu. Automatyzacja, delegacja i nabywanie firm jest kluczowymi strategiami osiągnięcia tego poziomu swobody finansowej. Zacznijmy od automatyzacji. Aby skutecznie wspiąć na firm, potrzebujesz procesów, które działają niezależnie od stałej obecności. Może to obejmować wykorzystanie oprogramowania do zarządzania klientami, potworzenie automatycznych przepływów pracy, które zmniejszają potrzebę interwencji człowieka.
Jeff Bezos zrobi to, twórz platformę e-commerce, która z czasem stała się praktycznie samowystarczalna, z automatycznymi procesami dotyczącymi sprzedaży, zapasów i wysyłania produktów. Kolejnym ważnym aspektem jest delegacja. Jeden odnośnie sukcesy przedsiębiorca nie osiąga samego góry. Musi zbudować kompetentny zespół, który mógł wykonywać codzienne zadania, pozostawiając bezpłatne skupienie się na strategicznych decyzjach. Po delegowaniu tworzy struktur, która pozwala twojej firmie rosnąć bez potrzeby przez czas zabrudzi sobie RC. Stwarza to efekt skalowalności, umożliwiając wykładniczy wzrost bogactwa. Pozyskiwanie biznesu to potna strategia, którą można wykorzystać do szybkiego rozszerzenia. Kupując firm, która już działa, możesz zintegrować ją z portfolio, zwiększyć bazę klientów i rozszerzyć się produktów lub usług. To nie tylko generuje źródło dochodu pasywnego, ale też zwiększa jego wpływ na rynek, pomagając budować imperium. Firmy takie jak Amazon tak bardzo rozrosły się, ponieważ Bezos nie tylko wprowadzi innowacje, ale też nabi inne firmy, które uzupełniają ich wizję biznesów. Kiedy rozumiesz te zasady, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że przedsiębiorczość nie polega na pracy, ale pracowaniu bardziej inteligentnie. Tworzenie firm, które generują pieniądze podczas snu i wykorzystywania automatyzacji i delegacji jest kluczem do osiągnięcia sukcesu finansowego. W następnym temacie zbadamy znaczenie poznania inwestycji i tego, jak edukacja finansowa może zmienić twoje życie. Klucz do zmiany życia finansowego zaczyna się od edukacji finansowej. Niestety tradycyjny system nie uczy nas właściwych strategii tworzenia bogactwa, ale możesz go teraz zmienić. Pierwszym krokiem jest rozpoczęcie czytania ksiąg, które demistyfikują pieniądze i inwestycje. Jeśli chcesz zrozumieć, co wiedzą bogaci i większość ludzi nie wie, zacznij od Biednego ojca Roberta Kiyosaki. Ta książka jest prawdziwym przełomem i po prostu i bezpośrednio uczy różnic między aktywami a pasywnym, a tej prezentuje podstawowe pojęcia tego, jak naprawdę działa system finansowy. Kolejny niezbędny książka jest Najbogatszy człowiek w Babilonie Jorna S. Klasona. Przedstawia ponadczasowe lekcje finansowe za pośrednictwem przypowieści, które pokazują znaczenie życia w ich możliwościach, oszczędzania, a przede wszystkim inwestycji inteligentnie. Podobnie jak Kiyosaki, Klassen uczy nas, że prawdziwe bogactwo nie pochodzi ze stałej pensji, ale z możliwości podejmowania mądrych decyzji finansowych, inwestowania i tworzenia pasywnych źródeł dochodów. Oprócz ksiąg możesz cieszyć się zasobami online. Kursy inwestycyjne, podcasty i filmy z YouTube z wielkimi nazwiskami, takimi jak Tony Robbins, Warren Buffett i Ray Dalio, mogą być doskonałymi źródłami nauki. Na przykład Warren Buffett wiele mówi o znaczeniu inwestowania w firmy, które rozumiesz i wierzysz. Ten rodzaj cichego wykształcenia ma fundamentalne znaczenie dla tych, którzy chcą rozwijać się w świecie finansowym. Nie lekceważ dobrego mentora.
Sto różnica między sukcesem a porak polega na uczeniu się od tych, którzy przeszli drug. Możesz szuka porady od osób, które osiągnęły wolność finansów i głęboko rozumieją system finansowy. Ci mentorzy mogą przyspieszyć uczenie się i uniemożliwi popełnianie drogich błędów. Wreszcie, jednym z najlepszych sposobów poznania finansów i inwestycji jest wprowadzenie wiedzy w praktyce. Nie oczekuj, że wszystko będzie idealne, aby zacząć inwestować lub przeciwdzicie. Zacznij od małych działań, zastosuj to, czego się nauczyłeś i wyciągnij na podstawie błędów. Prawdziwa edukacja finansowa wynika z praktyki i adaptacji do zmian rynkowych. W następnym temacie porozmawiajmy o znaczeniu tworzenia własnych możliwości finansowych i pomocy innym z ograniczonego cyklu finansowego. Teraz, gdy masz niezbędne narzędzia, nadszedł czas, aby przestać przestrzegać tradycyjnych zasad i zacząć tworzyć własne możliwości. Tradycyjny system uczy, jak cicho pracować nad STA pensji, ale prawdziwe bogactwo wynika z tworzenia pasywnych źródeł dochodów, inwestowania w skalowalne firmy i ucz się mnożyć swoje pieniądze. Nadszedł czas, aby przejąć kontrolę nad swoim życiem finansowym i zacząć działać. Co zamierzasz zrobić z tej wiedzy? Czy pozostaniesz przywiązany do niekończącego się cyklu pracy i pensji, która ledwo pokrywa twoje potrzeby, czy też zacznie budować coś większego? Pierwszy krok jest prosty: zrobi krok w kierunku wolności finansowej. Zacznij inwestować STW zamknięte RZ nowy sposób myślenia o pieniądzach i szukaj rzadkich umiejętności, które mogą otworzyć drzwi na pomyślną przyszłość. Pamiętaj, wiedza jest SC, ale tylko po zastosowaniu. Nie zachowaj tego, czego SI nauczyła. Dziel się tę wiedzę z innymi. Nie tylko pomagasz im wydostać się z pułapki finansowej, ale też wzmacnia własne się i poszerza twoje możliwości. Im bardziej się dzielisz, tym bardziej cykl dobrobytu się rozmnaża wokół ciebie. Wyobraź sobie, że możesz być punktem przekształcenia się w czyjeś życie. By ta osoba, która jest w tym samym cyklu, co zwykle, czuć się niezdolna do odejścia, otrzyma niezbędny nacisk na zmianę jego trajektorii. Pomagając innym, nie tylko zyskujesz satysfakcję z poprawiania się życia, ale też przyczynia się do bardziej dostatniejszego społeczeństwa. Teraz czas działa. Nie oczekuj, co się stanie, spraw, aby się wydarzyło. Jeśli nie subskrybowałeś jeszcze kanału, zrób to teraz. Aktywuj powiadomienia, aby nie stracić żadnych cennych treści na temat bogactwa, inwestycji i wolności finansowej. Teraz jest moment przekształcenia życia finansowego. Czy jesteś gotowy zrobić następny krok?